Dzisiaj taka mała przejażdżka MZ-ką na punkt widokowy na lotnisko Chopina w Warszawie. Warszawa Okręcie. No, tak jak widzicie, dojechaliśmy tu motorkiem, nie jest to daleko. Jak ktoś się orientuje, to tutaj Castorama, ten, a na Alejach Krakowskich centrum, Okręcie Park i tutaj na taką górkę można podjechać i zobaczyć. No i oczywiście MZ już jest w Warszawie. Idziemy, pokażemy wam. Ustawię kask, mam nadzieję, że nikt mi go nie zabierze. A my idziemy, sobie zobaczymy. Tu można sobie zaparkować koło tej górki. Tam na drodze nie parkujcie, bo kiedyś tu byłem samochodem, a to policja ściga. Tu jest dosyć wąsko. O, a tutaj koło tej górki, o, startuje następny. Koło tej górki jest taki plac. Motor już tam zostawiłem. Jak ktoś się pasjonuje samolotami, to polecam sobie tu przyjechać. Bezpłatny. Można sobie wejść. Akurat dzisiaj startują, ale też są takie momenty, że lądują tutaj. W zależności od wiatru pewnie. O, jakieś strzały chyba też są ptaki odganiane z lotniska. Oczywiście to jest nasz taki pierwszy punkt na trasie trochę po Warszawie. Jak MZ już jestem w Warszawie, to wam coś tam pokażę. Akurat jest dzisiaj niedziela. Teraz zrobiło się strasznie ciepło. Ale oczywiście w długich spodniach. Dla bezpieczeństwa. O, leci następny. Spod górki wam pokażę. Tu można sobie dojechać Alejami Krakowskimi. Jest ten park plus jedź, Obi. To jest naprzeciwko Castoramy ta droga. Tutaj nie parkujcie, bo policja gania, jak zaparkowałem to. Zresztą to jest zakaz parkowania, znak. Utrudnia to na pewno. Na górce jeszcze trochę osób, idziemy, zobaczymy.
O, następny startuje. Tak naprawdę startują one chyba co... Można było to zmierzyć, ale co 5 minut? Mniej. O, już następny kołuje. Widać też tutaj cały jakby okręcie. Niby jest duże, ale jednak w porównaniu do innych lotnisk w Europie, do tych większych, no jest małe według mnie. 58 hektarów bodajże ma. O, tak jak widzicie, tam następny już kołuje. Przyjechaliśmy do MZ-ko. Niedaleko mam nagrano też drogę. Wrzucę wam drogę na początek. Poczekamy, jeszcze jeden wystartuje. O, i taka górka usypana z ziemi. To jest co fajnie, jak tutaj czasami lądują te samoloty z tej strony. To widać też się ładnie. W zależności od wiatru. Lub jakieś wpływają na to remonty lub tym podobne rzeczy na lotnisku.
Oczywiście jest tu mnóstwo też parkingów pod lotniskiem. O, już kołuję w tą stronę.
Jedziemy do domu, Laura. Nie pasuje ci, cioćka, to jedziemy do domu.
Tak jak widać, przyjeżdża tu też trochę osób sobie zobaczyć. Ludzi, którzy interesują się fotografią na przykład. Też. O. Już kołuję w tą stronę. Staniemy tutaj sobie. O, leci.
I taka poranna wyprawa na ETZ-cie. Jeżeli podoba Wam się filmik, punkt widokowy na lotnisko Chopina, dajcie łapkę w górę, czekajcie na więcej filmików. Trochę tu jeszcze zobaczymy, gdzieś pojedziemy na MZ w Warszawie. Tak jak już wiecie, MZ jest już w Warszawie, ma swoje miejsce. Trochę pośmigamy. Także trzymajcie się, do następnego. Hej!